Vlogmas, dzień 19. Dzień dobry, mordki. Słuchajcie, mamy godzinę 8:50. Ja właśnie się przebudziłam, ledwo mówię. Moje gardło ma się coraz gorzej, ale ja się czuję w miarę okej, także nie jest źle. Zaraz na 9:30 jestem umówiona z panią, która odbierze kurtkę. Więc będę musiała podskoczyć na stację na chwilkę. W ogóle nie wiem, słuchajcie, co to jest za fryzura. I tak, jest środa, więc dzisiaj idę do pracy na 14:30. 14:15 tak naprawdę, to malutki szczególik. O, to jest nowa moda, słuchajcie, tak się będziemy nosić w 2019. No, ale idę do pracy na 14, właśnie edytuję vloga, teraz będę sobie dzwoniła, znaczy w międzyczasie edytowania vloga zadzwonię sobie do mamuśki i do mojego ojczyma porozmawiać. I tak, później wstaniemy, zrobimy śniadanko. Ja właśnie zaraz będę robiła makijaż, ale przypomniało mi się o kalendarzach. Także, żeby nie zapomnieć, dzisiaj jest 19. I powiem Wam, słuchajcie, że ja nie mogę po prostu w to uwierzyć, że zaraz jest 20 i tak naprawdę zaraz są święta. Więc bardzo, bardzo to jest dziwne. W ogóle dajcie znać, czy macie już wszystko przygotowane, bo ja okazuje się, że nie mam połowy prezentów. Może nie połowy, ale no 1/3 bym powiedziała. Muszę dokupić kilka rzeczy dla Julki, muszę kupić jeszcze dwie rzeczy dla mamy i dla cioci Gosi. Dla dziadka mam już prezent, także tak, większość osób mam załatwionych, mam jeszcze kilka rzeczy, które chcę załatwić, więc tak, nie jest tak źle. Poczekajcie, bo tu... O.
19. Więc tak, powiem Wam, że w ogóle te vlogmasy minęły mi niesamowicie szybko i ja się bardzo cieszę z tego, że jest już praktycznie koniec vlogmasów, a ja nadal robię te vlogmasy, bo jak wiecie, jeśli byliście ze mną w zeszłym roku, to nie dałam rady, poległam. Niestety była to kwestia tego wszystkiego, co się działo z moją babcią w zeszłym roku i to był tak krótki odstęp czasu, że ja po prostu, wiecie, stwierdziłam, że tymi vlogmasami wprowadzę się chociaż trochę w nastrój świąteczny, którego nie miałam w ogóle. No ale niestety podziałało to troszeczkę odwrotnie. Natomiast tak, minął rok i trochę bardziej się z tym wszystkim pogodziłam, więc tak. Powiem Wam, że nie mogę oddychać przez nos znowu, więc już krople idą w ruch. Mam nadzieję, że się wyleczę przed niedzielą, bo jak nie, to będzie niemiło. No więc ja się teraz maluję i zaraz do Was wracam. Mam na sobie dzisiaj <clears throat> bardzo minimalistyczny makijaż, bo nie mam żadnego konturowania, żadnego różu, niczego. Mam tylko podkład, korektor i brwi. Bo powiem Wam, że totalnie się nie czuję, żeby się malować. Dajcie mi znać, czy jak Wy się źle czujecie, jak jesteście chorzy, to im więcej makijażu macie na sobie, tym Was to bardziej denerwuje. Ja podkład nakładam do pracy z tego względu, że niestety mam bardzo dużo kurzu i jak nie mam podkładu jakiejś warstwy ochronnej, to od razu się drapie, od razu mnie wszystko swędzi i jestem cała czerwona. Moje AZS nie za bardzo się lubi z takimi warunkami, w których ja pracuję niestety. Ale na nic więcej nie miałam siły, więc tak, jest 11:11. I ja właśnie się zastanawiam, co zrobić do pracy. Czy zrobić sobie wrapy, tak jak jadłam wczoraj na kolację, czy makaron. Dobra, słuchajcie, pokażę Wam, czego użyłam do tego minimalistycznego make-upu. Aż tego, więc użyłam bazę Rimmel Lasting Finish, która już naprawdę mi się kończy. Użyłam eyebrow filler z Catrice, kredki mojej z AliExpress, podkładu Revolution, tego w sticku, Concealer and Define jako korektor oraz podkład z L'Oreala i dwa pędzle z Real Techniques. I to było wszystko. I dzisiaj właśnie tak przedstawia się mój makijaż. I słuchajcie, pokazywałam Wam wcześniej, że tu odpadła mi hybryda, więc zaraz sobie tutaj zrobimy hybrydkę. Będę musiała, słuchajcie, w Polsce w ogóle kupić jakąś bazę, bo mi się kończy.
Dobry wieczór, mamy słuchajcie 23. Ja przyszłam niedawno, wzięłam prysznic i teraz jem sobie kolacyjkę, mam kanapki z pasztetem, bo nie chciało mi się nic więcej kłaść na to, jestem głodna, mam gorączkę, więc słuchajcie, zjem i idę spać. Także tak, vlog był niesamowicie dzisiaj krótki, ale jeszcze tylko jeden taki, także wytrwajcie. A ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wy się czujecie lepiej niż ja i widzimy się jutro.